Każda edycja Rolnika ma jakieś swoje czarne owce. Przeważnie są to osoby, które próbują jakoś zagrać w programie, albo zagrać na emocjach, na poczuciu winy, udając, że są takie święte, takie dobre, takie biedne, czasem grając ofiarę, a czasem po prostu udając kogoś, kim nie są. W każdym razie program Rolnik Szuka Żony zawsze bardzo dobrze obnaża takie osoby, bo przed kamerami nic się nie ukryje. Widzowie weryfikują wszystko, co uczestnicy programu mówią do kamery, kiedy są sami, a co mówią innym uczestnikom. Nie ma edycji bez jakiejś czarnej owcy. W tej edycji jest to z pewnością Marlena, kandydatka Seweryna. Od pierwszego pojawienia się na ekranie wzbudzała bardzo skrajne emocje. I to nie z powodu swojej urody, której oczywiście nie można jej odmówić, ale bardziej z powodu jej wyznań przed kamerami. Od wyznania, że zabije się, jeśli Seweryn jej nie wybierze, przez obiecanie mu w pierwszych słowach po przywitaniu piątki dzieci, które mu urodzi, po jej przechwałki, że jest najładniejszą z kandydatek. Widzowie z odcinka na odcinek są coraz bardziej wzburzeni jej osobą, do tego stopnia, że Marlena, lub jak twierdzi, ktoś obcy, założył na Facebooku stronę w jej obronie. Kim jest ta najbardziej nielubiana i wzbudzająca największe kontrowersje uczestniczka Rolnika? Marlena ma dwadzieścia dwa lata, pochodzi ze Skrzeszewa, małej wsi w powiecie sokołowskim, w województwie podlaskim. Tak, jak i jej konkurentka Diana, Marlena jest z Podlaskiego. Na stronie Rolnika napisano, że dwudziestodwulatka skończyła trzy kierunki: architekturę krajobrazu, florystykę i dekorację wnętrz. Chociaż brzmi to imponująco, to kierunki to trochę za dużo powiedziane, brzmi to jak absolwentka uczelni. Warto dodać, że są to kierunki ze szkoły zawodowej, przyjmującej po gimnazjum. Marlena ma więc wykształcenie zawodowe. Dwa z tych kierunków zresztą przerwała w trakcie nauki. Wspominamy o tym, ponieważ jej konkurentka Diana również skończyła kilka kierunków, ale zakończonych licencjatem oraz magistrem. Oczywiście na wsi nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Marlena marzy o otwarciu własnej kwiaciarni. Od dwa tysiące siedemnastego prowadzi stronę, na której prezentuje swoje kompozycje kwiatowe. Nie ma zarejestrowanej działalności gospodarczej, więc pewnie robi to w ramach innej kwiaciarni. Już na etapie listów dowiedzieliśmy się, że Marlena ma chorą mamę i chciałaby się uwinąć ze ślubem i wnukami, żeby mama tego dożyła. Dziewczyna na pierwszej randce z Sewerynem powiedziała mu wprost, że chciałaby mu urodzić gromadkę dzieci. I tutaj widzów zdziwił może nie jej wiek w tym wszystkim, ale fakt, że takich rzeczy nie mówi się zaraz po przedstawieniu do kogoś, kogo zna się od minuty. Dziewczyna jest z wielodzietnej rodziny, co może tłumaczyć chęć posiadania licznego potomstwa. Nie chcemy zagłębiać się w chorobę jej mamy, ponieważ to Marlena występuje w programie i ciężko jest zrozumieć, od kiedy to choroba rodzica świadczy cokolwiek o uczestniku, zwłaszcza o uczestniku rozrywkowego programu matrymonialnego, jakim jest Rolnik. Trochę za dużo wywiadów o tym i zasłaniania się kimś innym. Wiadomo natomiast, że Marlena przyjaźni się na Facebooku z innymi uczestniczkami, ma w znajomych odrzucone na pierwszym etapie spotkań kandydatki, ale także swoją konkurentkę Dianę, a nawet Joannę, z którą nie miała najlepszego kontaktu. Co ciekawe, chyba dosyć mocno zakolegowała się z inną, mało lubianą uczestniczką, Natalią, kandydatką Sławka. Widać wyraźne zaangażowanie na ich mediach społecznościowych. Marlena ma też bardzo ładne siostry, których zdjęć niestety nie wstawimy, bo RODO. Jest niewątpliwie jedną z ładniejszych uczestniczek programu, choć uroda to rzecz względna. Nie można odmówić jej też pewności siebie. Gorzej z klasą, ale nie jest to coś, co za darmo dostajemy od losu. Czasem przychodzi z wiekiem, ale patrząc na starszych uczestników programu to raczej rzadko.